Piotr, klarnet, wokal i prowadzenie. To co, po warszawsku? A młodzież zna takie piosenki warszawskie, czy nie? Zna młodzież takie piosenki warszawskie, czy nie? Nie zna. Oj, na nic, niedobrze. Jest taka ulica koło Wisłostrady, Rybaki się nazywa, także polecam zwiedzać, tam bardzo ładna fontanna jest. W Warszawie na rybakach przyszedłem na ten świat, jak dawniej sypiam w krzakach, ze starych desek skład. Nie znałem ojca mego, matka nie wiem gdzie. Podobnie jest gotowego, już znaleziono mnie. Ja jestem Felek, w Warszawie znany, przede mną każden mój rama. W dzień to kurierek, w nocy majcherek i człowiek sobie radę da. Na solcu, na rybakach ja dzisiaj wiodę rejs, jak dawniej sypiam w krzakach u boku Zośki mej. Gdy frajer się nawije, to marny jego los. Pod żebro majcher w trynie, a pięścią bez go w nos. Ja jestem Felek, w Warszawie znany, przede mną każden mój raman. Będzie kurierek, w nocy majcherek i człowiek sobie radę da. Oj da, oj da. Do straży nie należę, bo na tym nie znam się. Mojego majchra wierzę i sunę z nim na P. Gdy pójka jam gotowy, ty nie mów raz i dwa. Mnie każdy rewirowy i każdy strażak zna. Ja jestem Felek, w Warszawie znany, przede mną każden mój raman. W dzień to kurierek, w nocy majcherek i człowiek sobie radę da. Śpiewamy? Ja jestem Felek, w Warszawie znany, Przede mną każdy mój raman. W dzień to kurierek, w nocy majcherek i człowiek sobie radę da. Proszę Państwa, Stylowa Orkiestra Taneczna, dziękuję Państwu bardzo, ale to bardzo naprawdę było nam miło zagrać dla Państwa. Państwo, mam nadzieję, że się dobrze bawili. Miejmy nadzieję, że kiedyś jeszcze się spotkamy. Był taki okres, że bardzo często graliśmy w Warszawie, później troszeczkę mniej, teraz znowu zawitaliśmy. Także miejmy nadzieję, że znowu się zobaczymy. Gdyby komuś było mało naszej muzyki, zawsze można wejść na YouTube. Tam mamy kilka piosenek, może kilkanaście, których można sobie posłuchać, w każdej chwili sobie włączyć i przypomnieć sobie o dzisiejszym dniu, dzisiejszej potańcówce. Także dziękujemy bardzo serdecznie i do zobaczenia już niedługo. W dzień to kurierek, w nocy majcherek i człowiek sobie radę da. Oj da! Dziękujemy bardzo. A na koniec taka zagadka, może młodzież, co to jest majcher? A nóż? Tak? Tutaj ktoś dobrze powiedział. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.